Cześć, witajcie, z tej strony Tomixo i kolejny odcinek z S C P R B, ostatni już z aktualnych nagrywek. Przypominam, napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym pokazał Spektatora, jak ewentualnie ciekawsze momenty całego Spektatora, czy po prostu wycinał motywy, gdzie nie żyje i dopiero kiedy się wskrzeszy. No i zaczynamy kolejny odcinek tego. Startujemy. Oho, naukowiec. No to będzie ciężko. No, jesteśmy na naukowcem fundacji.
Attention. Security.
Zobaczmy sobie, ja zobaczę sobie na Discordzie tylko. O, to już jest z S C P-kiem. Mojasik jest ochroną. O, to nie liczy na ratunek.
One, seven. Immediately.
No, nowy styl lighta w większości jest, tylko cztery pokoje zostały. A, jeszcze kolega, naukowiec bot ze mną jest. O, to mi dużo pomoże. Jednym S C P-kiem będzie bot, drugim Mateusz. No to najwyżej spróbuję się dogadać z dupakami, bo kto tam jest? Vivo Pan Haj trzy dwa. Oho, trzy tryhardy. Mordercze trio. Z czego dwóch na lagach. Będzie śmiesznie.
Attention. All personnel report to immediately.
Uh, there seems to be a problem with the door control system. The door isn't responding to any of our attempts to close it, so please maintain direct eye contact.
Tu, tu, tu. Jest jakiś lagujący S C P, bo M S P to jest żółte. W większości było. Jolo, błagam nie mrugać tylko. Nienawidzę mrugać. Kubek, zarobiście. E, nie wiem, gdzie iść aktualnie, więc pójdziemy tędy. Observation Room. Bateria może się przydać. Strange Battle w ostateczności. Nie mam pojęcia, gdzie ja w sumie idę. A, jest ulepszarka. To już wiem, gdzie jestem. Dobra, czyli checkpoint jest w tamtą stronę. Zobaczmy, co jest tutaj jeszcze. Dobra, może być. Nie robimy speedruna. Pójdziemy po kartę do podziemi i do ulepszarki się wrócimy. To jest właśnie jeden spokojnie przebudowany jeszcze. Mam nadzieję, że nie będę miał pecha i nie trafię na jaszczura. A to byłoby smutne. Jakbym nawet trafił, to chyba jaszczur wyszedł inną windą. Chociaż w sumie nie. Tam w sumie nie wiem, możliwe.
O, karta Senior Guarda. W sumie dużo nie trzeba ulepszyć, ale i tak pójdę ulepszyć. Albo w sumie... Nie, nie będę ulepszył. Mam potężną kartę, pójdziemy tędy. Wezmę jeszcze rękę, żeby móc otwierać drzwi na D N A. O, spotkałem dupaki. Dobra, chodźmy do nich.
Tak.
Witajcie.
O, witaj.
Moje mordercze trio.
A.
Dokładnie. To co, idziemy prosto w niewidzialnego.
A jest niewidzialny?
Który już...
Mam kartę Senior Guarda jak coś.
Okej, właśnie, niewidzialny, szyba jest rozbita.
Czekaj, ale ja sobie rękę wziął jeszcze.
Fajne schody.
A, nie mam karty do tego.
O, fajne schody. Piwo, mimo wszystko coś sprawdzone.
O, to są właśnie te schody, o których mówiłem.
Okej.
Nie, no umrę od niewidzialnego.
Tu jest wybita szyba?
Okay. Biedny.
Nie.
Musi. No to, no to co, bot?
Nie?
Nie zamknąłem, kurde no.
Bot albo drugi checkpoint.
Ym, widzieliście może ten surveillance? Nie poda...
Uciekam, uciekam, proszę nie zamykać.
Nie po...
E, obawiam się, e, tam jest, tam jest...
Kuźwa.
Dobra, biegnę za Tomim, mimo że to chyba nie jest najlepszy.
To jest apteczka, jakbyście chciał wziąć jeszcze jedną, zostawiłem, bo trzy apteczki były.
Ja uciekam do Heavy, bo mnie goni
Ale tam
<laughs> Tam
niewidzialny.
nie ma szyby wybitej.
jest wybi... Tam nie ma wybitej!
To jest ślepy, to jest storage.
Sie!
Wiem.
Okej, nie goni mnie, nie goni mnie. Y, y, y. On tam na lewo był, Vivo.
Chyba poszedł.
A wiesz, że to jest ślepy, gdzie biegniesz?
A mi się wydaje, że to bot.
To jest ślepy.
To, e,
To jest bot? Da ci apteczkę, błagam.
No jak cię, jak cię, jak cię nie gonił, to raczej bot.
Masz, będę dobry, masz, bo mam dwie.
Dziękuję.
to jest bot prawie na pewno, bo nie wybił szyby, a tutaj zaczął gonitwę.
Jak macie surveillance room, to mogę wyłączyć lockdowna i będziemy mogli spadać.
Zgaduję, że nie widzę.
E, windą możemy pod ulepszarkę podjechać, jakbyśmy chcieli.
Chcemy? Ja chcę.
Ta, bo ja przyjechałem z drugiej windy właśnie wtedy.
Um,
Ona pod ulepszarkę była.
Okej. Okej. Ja się trzymam z Tomim, ja się z Tomim dogadam.
Nie martwcie, ja się śmiałem, że mam, że mordercze trio dupaków.
To
Trzech największych tryhardów, z czego dwóch na lagach.
Boże.
Tylko dwóch na lagach.
Powiedzieć trzech.
No trzech, no. Top, top trzy klasy D. trzy a dwa, Vivo, woda.
Okej.
Trzech tryhardów.
Ja zgrupowałem nas do...
O nie! Nie! Niewidzialny!
Wiedziałem, że się to tak skończy.
Chyba się dobrze ba... Też mi się tak zdawało.
Siema.
Jest ulepszarka.
Co?
Czy to ślepy zaułek?
Czy wy jesteście w ulepszarce?
Ulepszarka. Tak.
Nie, jesteśmy pod, a tutaj mnie goni.
Przy ulepszarce.
A mnie goni niewidzialny.
O, tam, to czekaj, to panie to nie idziemy tam, bo my przyjdziemy koło nich od razu.
No to jest bardzo dobra decyzja.
Tam macie windę, jakbyście sobie przyzwali czy coś, to możecie wrócić pod ziemiami pod trakcie checkpoint znowu.
Widziałem, widziałem tą kartę, którą tam wyrzuciłeś, tylko nie chciało mi się jej
Bijecie, bijecie.
Nie, nie bije.
brać.
Okej.
Ale nie, to taktyczna karta w rogu.
No nie wiem, wyrzucałem po prostu byle gdzie jak szłem akurat. Chyba że panie chce, masz ochotę spróbować.
Dobra.
Swoje szczęście.
Z moim szczęściem jest tak, że widzę i że...
A Mateusz Awczył w ogóle. To, to niewidzialny to na pewno jest bot, co nas gonił. Czy was gonił.
A. Czemu tak? Dobra.
Nie przestał gonić.
To...
Ja jestem w survivalencu. Jest za
Ja jestem...
Nie ma.
śluzą.
Jestem przy Vivie.
Witajcie.
Jest za śluzą.
Ja bym tędy nie szedł.
Czemu tam byś nie szedł?
Niewidzialny.
Tak bez powodu.
<laughs>
No ale jeśli chcemy wyjść, to musimy, bo ochroniarz nie ogarnia i nie wyłączy nam lockdowna. A nie chcę czekać, aż Mateusz przyjdzie i nas dobije.
No to mogłoby się skończyć.
Sur a chcecie do surveillance?
No, albo zbrojownia. Tylko liczę na sojusz, jeśli idziemy do zbrojowni.
No to sur surveillance to...
Tak, jak najbardziej.
Tak, so, sojusz, sojusz. Surveillance jest za śluzą.
Taką czasową?
Tak.
To ja idę. A, tu jest niewidzialny!
O, idziecie, dobra.
Fuck! Jestem lepę. On ch- chyba przepuściłem go do trzy a dwa dalej. Przez śluzę. Bo mi ro...
Ej, ale tą lekką lepę.
Nie, jestem czysty. A nie, nie, nie biję mnie! Shit!
No, mówię, chy...
Kurwa, czemu takim opóźnieniem?
mówię chyba, chyba go przepuściłem przypadkiem.
Okej.
Czemu on z takim opóźnieniem ten mi zaczął bić?
E, dobra, tu jest zbrojownia, to chodźcie. Ej, mrugacz!
Dobra, no to...
A nie, że ja mam paranoję, dobra, nieważne. <laughs>
A, czyli jednak taką lepę
To nie jest mnie.
No słyszałem
dostałem.
Laga mam, nie!
mrugacza! Dobra, wezmę jednego granata.
Umieram.
Ja też...
Mam amunicję.
Straciliśmy jedną osobę.
No straciliśmy mordercze trio.
Umieram, kuźwa. Kuźwa.
Sorry!
osiem H P mam.
Sorry, jakbym wiedział, to bym od razu poszedł w drugą stronę.
E, e, idę.
Nie, nie, błagam, nie.
Mamy noktowizor.
Ale nie mam ka- nie.
Ja mam baterię.
A ja mam trzy baterie.
Nie, <laughs> kuźwa.
Super.
Biedny trzy a dwa.
Nienawidzę niewidzialnego.
Okej.
No cóż, no, jednego straciliśmy, ale opis kanału nadal jest ak- aktualny.
Mhm.
E, tu był ochroniarz!
Dokładnie.
Nie, no co za ochroniarz?
<laughs>
Jedziemy na górę.
A tam będzie ochroniarz pewnie, ale możemy...
Nie będę.
Możemy. Chcecie?
No możemy w sumie.
No i tam...
Ich flaga.
Ja bym...
No <laughs> cyk flagę. Albo serce ciemności.
<laughs>
Vivo, chcesz skorzystać ze swojego szczęścia?
Jak to widzę.
No, przyda ci się.
O.
Chciałeś a propos tego.
W sumie, w sumie przyda mi się.
Mhm, mhm. O, generator.
To już jest włączone. O, kolejny telewizor.
To będzie karta dla was któraś, może będzie,
O.
Mam dzisiaj szczęście.
możecie sobie, możecie sobie wziąć kartę.
Guarda.
To nic nie ma.
Wydaje mi się, czy tutaj słyszałem kogoś tutującego. Mógł to być Tomik, który wyprzedził mnie.
Tak, to byłem ja, bo nikogo za nami nie ma.
Tup, tup, tup.
Tu, tu, tu. To wy macie broń, czy nie? W końcu wzięliście sobie? A, szkoda.
Nie, wziąłem.
Nie, ja nie tak. Mnie to nawet nie było tam nad wami.
Okej.
Chociaż ja wziąłem...
Yy, ja bym się w sumie podleczył.
No, Vivo tobie też się przyda.
Okej, niech wam będzie.
A, yy, nie mam dostępu. A mam granat, mogę
Wiem.
Niech wam będzie.
wyważyć drzwi granatem.
Nie!
Nie?
Czemu?
To są ważniejsze cele na grać.
Ale Pacha chyba też ma gra granat. A, w sumie ta lepsza zbrojownia, ty bez kitu.
Mam, mam, mam jeden.
Tam będzie więcej granatów. Jest generator?
Niewidzialny!
Idealny! Ała, ugryzł mnie!
Panowie,
O kurde, nie
No to...
jesteśmy w dupie.
ma windy po złej stronie jest winda. A, to nie żyje pewnie zaraz.
No jednak trzeba było użyć na leczenie.
To
Dobra, nie, to panie chyba z nawrotkę spadamy stąd po prostu. Mam, mam pięćdziesiąt dwa H P, w sumie użyję apteczki, którą jeszcze mam.
nie warto.
Nie martwcie się, jeszcze do was idę, ale tak trochę mniej żywy już jestem.
A apteczka ile leczy?
sześćdziesiąt pięć H P.
siedemdziesiąt.
sześćdziesiąt pięć.
Okej. Nie wiem, nie pamiętam.
Dłużej chyba leczy.
A ja pamiętam.
Chłopaki, nie wy, nie wy, nie bierzcie windy.
Z obu stron jest. Coś, a drzwi oddzielne są.
My, my poszliśmy na lewo od razu.
Ja widziałem.
Okej, chyba widzi mnie po prostu przez ścianę.
Poszłeś tam Vivo z nami, czy nie? Poszłeś do... A, jesteś, dobra.
trzydzieści jeden H P na styk.
<laughs> Ta maska gazowa ci dużo pomoże. Ja aktualnie tracę H P, ale powoli od paranoi, bo mnie tam wcześniej zraził paranoją.
Tak. Nie martw się, ja też już mam paranoję. Zostałem ugryziony.
O.
W tą stronę, no. Nie.
Uh.
Ja podziękuję.
Nie, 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 nie.
Ja podziękuję.
Znowu słyszałem mrugacza.
Ja też, nie martw się.
Ty też masz paranoję? No tak.
Jesteśmy w tym razem.
<laughs> W sumie.
Teraz to ja się czuję osamotniony, ale chyba nie będę narzekał z tego powodu.
E. A, to...
To już musiał być prawdziwy.
Warto.
No.
Tylko ła.
Jak dostajesz jumpscare'a, tracisz H P jedno. Na pewno. Paranoi. Tylko wiesz, że jeśli on nam nie mamy karty do gate'u, to nie wyjdziemy, nie?
O, nie.
Chyba mamy kartę do gate'a chłopaki.
Okej.
Okej, jeżeli ochroniarz nie znalazł żadnej karty, to X D, ale znalazł.
Ale ja mam kartę M T.
Ale to był chyba ochroniarz.
Dobra.
Ja z niego podniosłem. To był ochroniarz.
No, no mówię, że to był ochroniarz. Wątpię, że ktoś inny.
Tylko tu pewnie będzie S C P w strefie.
Albo bot.
Pamiętaj, że Mateusz jeszcze jest czymś, czego nie wiemy. Śmiesznie jak się okaże, że Mateusz był cały czas komputerem, który nad nami czuwał.
<laughs> Nie, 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 on by się znęcał nad nami od razu.
Super.
Przy pierwszej możliwej okazji, tym bardziej, że jest, ta, jest tak dużo. Rozumiem. Mm, to ja od...
Medical Bay, potrzebujesz, paniecha?
Nie, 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 ja nie.
Ale to jest adrenalina, to ja se wezmę.
Jezus Maria, teraz.
Jest apteczka. Dwie, jeszcze jedna adrenalina i apteczka.
Gate B. Gate B tu jest.
Jak też tam wiwa adrenalina i apteczka jest w Medical Bayu do wzięcia.
Ja się uleczę.
No, sprawdź, chwila prawdy, czy jest komputer.
No.
Niewidzialny był.
Niewidzialny jest za to, no dokładnie.
Ale za nami, za nami to łatwo będzie.
Za nami, no.
Tak, nie mam. Tak. Biegnij, Tomi, biegnij, Tomi.
Ja mogę adrenaliny jeszcze użyć. Masz tam gate'a, czy nie?
Ej, chłopaki, bo to jest gracz.
To jest...
To jest gracz?
To może jest dwóch niewidzialnych.
No to jest gracz.
To by bił dwa... Nie, naprawiony był.
E, i to jest otwarte tak w ogóle.
Okej.
Coś wchodziło.
Na prawo.
Zamykaj.
Okay. Za ciebie walę.
Dobra.
Zdążyłeś? Tak, tak.
To, zdążyłem, zdążyłem.
O Boże, pięknie.
Dobra, ładny ten teamwork. Tylko nie wiem, czy ja mam sobie czekać na M T F-ów, czy nie w sumie.
Ładnie teamwork.
No, wiecie co jest ciekawe? Że jak mówiliście zamykać, to akurat miałem laga, <laughs> więc nie byłem pewien, czy kliknąłem.
A.
Oj, oj, oj. O Boże.
Uff. No i dobra współpraca, opłaciła się. No tylko Trzoda niestety nie przeżył.
Bardzo dobra, tak.
W sumie z mojej winy troszkę, ale to taki mały szczegół.
Tam niedogadanie, tam
No nie sprecyzował,
Co się zrespiło?
wiesz.
gdzie jest niewidzialny.
Nie było żadnego komunikatu.
Zdarza się każdemu. Dobra. Okej. Nie respisz się.
Trzeba przy eskorcie, czy tam ucieczce, przy eskorcie zabierać patogen.
Ano, tak, tu jest rzeczywiście kolejny błąd.
No.
To był. Eskorta eskortą, teraz ucieczka.
Znaczy nie wiem, czy ja mam poczekać na M T F-ów, czy nie. W sumie.
Nie wiem.
W sumie to za różnica, w sumie jak ucieknę, to zrespię się z wami po prostu tym czymś.
Whatever you want.
A mi na X P nie zależy w sumie, bo mam i tak cheatowany level.
No. Mm.
Aha, dzięki.
Nie ma za co.
Teraz mnie odkuj. Mrugacza słyszę, Wiwu.
No chyba.
Dzięki.
Okej. To była piękna gra, ale fajnie.
Tam nawet...
O, koniec, koniec rundy.
Jest, jest.
O, bzium. Staby dwa niewidzialne.
No i
No i więc tak by się kończył ten odcinek. Dość szybka runda, ile miała? trzynaście minut, no to trochę krótka bardzo. No ale taka wyszła, to taka była. Dobra ucieczka udało się, kooperując z klasą I D. Więc trzymajcie się i cześć. No, Mateusz macha ze mną ładnie. No. <laughs> Machamy. Machu, machu. No. Do zobaczenia w następnym odcinku. Bye!